Magdalena Wiącek. Na rozdrożu. Jak tu zaufać człowiekowi, wzbudzić miłość wokół nas? Jak trudno jest powiedzieć kocham i w zimnej wodzie obmyć twarz. Jak trudno jest wybaczać, podać dłoń wzgardzonemu, któremu nikt już nie chce pomóc, i sens nadawać każdej z dróg. A na rozdrożach naszych ludzkich trosk wykazać się nadludzką siłą i stanąć twarzą w twarz z człowiekiem.